Szakal się śpieszę na trening, zrobiłbyś coś do jedzenia?
Słuchaj, masz piętnaście minut, bo w tym urządzeniu da się w piętnaście minut zrobić super pyszne, ale też super zdrowe jedzenie, za które trener nawet cię pochwali.
To da się w tym zrobić jedzenie?
No słuchaj, oczywiście, że się da i zaraz ci to udowodnię, więc siadaj i czekaj, a ja ci pokażę, co to potrafi. Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj opowiem Wam o urządzeniu, które ułatwia życie. I nie chodzi tutaj o smartfon pozostawiony na blacie, a o to urządzenie, czyli Airfryer. W tym przypadku Philips Ovi Smart X X L. Jak to urządzenie może ułatwić życie? Ano tak, że jest to urządzenie inteligentne, które pozwala przygotowywać zdrowe jedzenie w bardzo krótkim czasie. Może nawet zastąpić piekarnik. Jak to możliwe? No i dlaczego Ovi Smart X X L jest smart? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku na kanale Technostrefa. Zapraszam serdecznie do oglądania. Musicie wiedzieć, że dzisiejszy odcinek powstał przy współpracy z firmą Philips, która to w swojej ofercie ma szeroką gamę urządzeń typu Airfryer, w tym model Ovi Smart X X L, który to dostaliśmy do testów. Philips Ovi to urządzenie, które do gotowania, smażenia, pieczenia, a nawet grillowania wykorzystuje przepływ gorącego powietrza. Powietrze krąży wewnątrz specjalnej komory, poddając obróbce termicznej cokolwiek tam wsadzicie. Brzmi banalnie, no i właśnie tak samo proste jest przygotowywanie posiłków za pomocą tego typu urządzenia. Zazwyczaj jest to też szybsze i zdrowsze w porównaniu do klasycznego piekarnika. Ale zanim zamienię się w Gordona Ramsaya i pokażę Wam, jak przygotować posiłki za pomocą tego urządzenia, to pozwólcie, że najpierw kilka słów o technikaliach. Urządzenie nazywa się Philips Ovi Smart X X L. Dokładne oznaczenie widzicie na ekranie. Jest to najwyższy model z serii urządzeń Airfryer od Philipsa, które znajdziecie w ich ofercie. Dopisek X X L też nie jest tutaj przypadkowy. Pojemnik do przechowywania żywności ma pojemność aż siedem i trzy dziesiąte litra i może pomieścić do sześciu porcji. Żeby poradzić sobie z taką ilością jedzenia, urządzenie oferuje moc maksymalną na poziomie dwa tysiące dwieście dwadzieścia pięć watów, co pozwala na efektywne osiągnięcie temperatury aż dwieście stopni Celsjusza. Do tego dochodzi jeszcze cała gama ciekawych funkcji, technologii i trybów. Do nas urządzenie przyjechało w wersji białej, ale dostępny jest także wariant czarny, obydwa ze stylowymi, złotymi wstawkami. Wykonanie to przede wszystkim błyszczące tworzywo sztuczne, które powinno bez większych problemów wpasować się w wystrój waszej kuchni. Przejdźmy zatem do praktyki. Zaczynamy od głównego elementu frytkownicy, czyli od szuflady, która tutaj w tym przypadku jest zamontowana na specjalnej szynie, co pozwala na bardzo wygodne jej otwieranie, ale również zamykanie. Natomiast ta szuflada jest w zasadzie dwuczęściowa, bo ta większa część nie jest połączona z rączką, a z rączką jest połączona ta mniejsza część, którą de facto będziemy wykorzystywać do gotowania i jest to bardzo wygodne, no bo po prostu możemy ją wyjąć niezależnie od tego, Co robimy z samą szufladą? I to rozwiązanie ma przynajmniej kilka plusów. Pierwszym plusem, dość oczywistym, jest sama wygoda, no bo kiedy otworzymy, wyjmiemy, po prostu tą dodatkową, mniejszą częścią możemy pracować niezależnie od samej szuflady. Natomiast druga kwestia jest taka, że dzięki zastosowaniu tego drugiego, większego pojemnika cyrkulacja powietrza jest jeszcze lepsza, bardziej efektywna, dzięki czemu lepiej nasze potrawy będą się gotować, smażyć, piec, grillować i tak dalej. I co ważne, jest ona tutaj tak specjalnie wyprofilowana. Nawet jest tutaj taka specjalna wkładka, która polepsza cyrkulację tego powietrza. Druga kwestia jest taka, że kiedy cokolwiek gotujemy, smażymy, pieczemy w tym mniejszym pojemniku, to tłuszcz nam się nie będzie tutaj zatrzymywał, tylko będzie spływał właśnie do tej większej części. Dzięki temu będziemy mieć jeszcze bardziej odtłuszczone, jeszcze bardziej fit rzeczy, które za pomocą tego urządzenia przygotowujemy. A skoro już jesteśmy przy tłuszczu, to w Ovi znalazło się kilka ciekawych technologii, które przydadzą się nie tylko osobom, które mają dwie lewe ręce do gotowania. Pierwszą z tych technologii jest Fat Removal. I tutaj producent obiecuje, że to urządzenie potrafi usunąć aż do pięćdziesiąt procent tłuszczów nasyconych z potraw, które w tym urządzeniu przygotowujecie. Jednak tą najciekawszą, przynajmniej moim zdaniem, technologią jest Smart Sensing, czyli coś, co w zasadzie przejmuje od Was pałeczkę podczas gotowania. A jak ten Smart Sensing działa? Ano tak, że jest on połączony z panelem frontowym i z pięcioma programami, które tutaj macie do wyboru. Nazywają się one Smart Chef, no i w zależności od tego, co przygotowujecie, jaką potrawę będziecie przygotowywać, to wybieracie jeden z tych pięciu programów i on już sam na podstawie tego, co właśnie do tego urządzenia wsadzicie, dostosuje zarówno temperaturę, jak i czas pieczenia, gotowania, smażenia, et cetera. Więc tak to po prostu działa, że umieszczamy dany produkt w środku, wybieramy, co to jest, czy są to mrożone warzywa, czy świeże warzywa, czy jakieś mięso, czy ryba. I już wtedy ten program automatycznie dostosuje nam zarówno temperaturę, jak mówiłem, ale również czas gotowania. Wśród tych pięciu programów Smart Chef znajdziemy mrożone warzywa, czyli na przykład mrożone frytki, ale nie tylko. Później mamy świeże warzywa, czyli również na przykład frytki po prostu ze świeżych ziemniaków. Później mamy ryby, czyli wiadomo, te mięsa bardziej delikatne, które nie mogą być super mocno wysuszone. Później mamy ikonkę pałki kurczaka, a więc części kurczaka lub inne mięsa, które muszą zostać poddane nieco większej obróbce termicznej. No i na końcu mamy program do pieczenia całego kurczaka lub jakiegoś dużego kawałka mięsa, gdzie wybieramy po prostu wagę, czyli mamy od jednego kilograma możliwość regulacji do jeden i osiem dziesiątych kilograma, czyli wybieramy wagę, no i Ovi resztę parametrów już sam dostosuje. Reasumując, każdy z tych programów przygotowuje potrawy w różnej temperaturze, ale także w różnym czasie, zapewniając Wam komfort, że ryba nie będzie przesuszona, a frytki na przykład spalone na wiór.
Ale Ovi Smart to nie tylko urządzenie do przygotowywania potraw na nowo, ale także do odgrzewania potraw już zrobionych. Tutaj producent obiecuje, że wszystkie potrawy, które będą odgrzewane, będą smakować prawie tak lub dokładnie tak samo, jak te świeżo przygotowane. I to oczywiście jest bardzo fajne, bo raz, że nie każde potrawy smakują na zimno, a dwa, że warto nie marnować jedzenia, więc jeżeli coś mamy do odgrzania, to za pomocą takiego gadżetu można je odgrzać. A jeżeli ten film Wam się podoba, to koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki temu moje serce będzie tak gorące niczym powietrze w Ovi Smart. Co to byłby za sprzęt smart bez aplikacji mobilnej? I nie inaczej jest w tym przypadku, ale być może tutaj Was zaskoczę, bo aplikacja mobilna nie służy do sterowania tym urządzeniem, a służy do tego, że kiedy nie macie pomysłu, co tutaj przygotować na przykład na obiad czy na kolację, to do tego właśnie będzie przydatna aplikacja mobilna. Tam znajdziecie przepisy na różnego typu potrawy, które przygotujecie za pomocą właśnie Ovi, ale nie tylko przepisy przygotowane i zaproponowane przez producenta, ale także przez innych użytkowników właśnie tego typu urządzeń. Możecie tam również Wy sami dodawać różne przepisy i pomysły na potrawy, jeżeli na takie wpadniecie, więc tworzy się taka społeczność posiadaczy airfryerów. Ale co to byłby za test, gdybyśmy nie sprawdzili w praktyce tego urządzenia, więc wybrałem właśnie trzy przepisy, w zasadzie na przystawkę, lekki lunch, no i oczywiście na deser. Więc te trzy przepisy teraz przygotuję dla Was za pomocą Ovi Smart i zamienię się w Gordona Ramsaya. Słuchajcie, lecimy z pierwszym przepisem. Na początek przystawka, czyli chipsy. Będę się inspirował tym przepisem z aplikacji NutriU, więc y, mamy już przygotowane, obrane y, ziemniaki. No i teraz wystarczy je po prostu pokroić bardzo cieniutko. Oczywiście do smaku wiadomo, że sól nam jest potrzebna. Możemy dać też pieprz, jak ktoś, jak ktoś ma ochotę. No i oczywiście potrzebny jest nam także olej. Dobrze, i teraz jest bardzo ważna sprawa, bo kiedy wyciągniemy sobie tą szufladę, pamiętacie, mamy ten dodatkowy pojemnik tutaj. I w tym dodatkowym pojemniku jest jeszcze jeden dodatkowy pojemnik, który możemy sobie w taki sposób wyciągać, że zobaczcie, on ma rączkę, jest to bardzo wygodne, ale w zestawie mamy taką oto siateczkę, którą zamiast tego właśnie pojemnika możemy to sobie wrzucić i dzięki temu jest to idealne właśnie do robienia chipsów, frytek i innych tego typu rzeczy. Mamy taki po prostu ruszcz, z czego ten cały tłuszcz nam spływa, ale dzięki temu też jest lepszy przepływ powietrza, więc do takich ziemniaczków będzie to idealne. Także to sobie umieszczamy. Teraz wrzucamy sobie nasze ziemniaczki do środka na chipsy. Będzie ich mało, więc raczej powinny się dosyć szybko zrobić. I teraz słuchajcie, co teraz robimy? Zamykamy naszą szufladę Włączamy urządzenie i teraz wybieramy program numer dwa, czyli warzywa świeże, w tym przypadku ziemniaki. No i co? Wystarczy kliknąć przycisk, złoty przycisk <laughs> trzeba kliknąć i Airfryer Philips Ovi Smart X X L sam dopasowuje parametry, włącza nam nasze ziemniaczki i one się robią. Drugi przepis, brokuł, czyli szybki lunch. Najpierw dzielimy brokuła na różyczki. I teraz możemy spojrzeć na nasze chipsy. Zobaczcie, kiedy Airfryer już sobie dopasuje wszystkie parametry, to nam wyświetla, że włączył sto sześćdziesiąt stopni i szesnaście minut jeszcze to się będzie robić. Moim zdaniem e, możemy sobie po prostu to sprawdzać co jakiś czas i zobaczyć, jak to wygląda. Jak, wydaje mi się, że na pewno będzie to mniej trwało niż szesnaście minut. Możemy co jakiś czas sobie wyjąć i sobie tak zrobić, o, tylko tak, żeby nam nic nie wyleciało za dużo, żeby po prostu równomiernie nam się tam wszystko rozłożyło. Wkładamy z powrotem, on sobie wtedy wraca do tego, co robił wcześniej. A deserem będą owsiane ciasteczka z jagodami i migdałami. Co ważne, w zestawie z Ovi Smart są także silikonowe foremki do muffinek. Wielokrotnego użytku dzięki temu, więc to jest bardzo fajne i je wykorzystamy do przepisu na deser. Urządzenie daje nam znać tutaj właśnie dzięki takiej ikonce szuflady oraz dzięki sygnałowi dźwiękowemu, że mamy w tym momencie właśnie wyjąć naszą szufladę i zrobić to, co już Wam wcześniej pokazywałem, czyli o, już słychać, że chipsy są faktycznie już prawie zrobione. No, czyli przemie- przemieszamy i wkładamy z powrotem. Macie margarynę na przykład do rozpuszczenia, czy jakikolwiek inny tłuszcz, możecie w takim urządzeniu tego typu również ją rozpuścić. Dobra, chipsy chyba gotowe, wyjmujemy.
Mmm, ale ładnie pachną.
Dobrze, dobra, uwaga.
Wow! Już?
Zobaczcie, proszę bardzo. Chrupiące, dobra. Jednego muszę przetestować, bo to jestem jak Robert Makłowicz. No powiem Wam, jak chipsy prawdziwe, nawet lepsze. Wkładamy nasze brokuły. Program nastawiamy dokładnie ten sam, czyli włączamy, wybieramy świeże warzywa. Dobra, lecimy dalej z naszym przepisem, czyli lecimy tak. Płatki owsiane, dwadzieścia pięć gram granoli, trzydzieści gram musu. Nasze ciasteczka są już gotowe. Ja postanowiłem zrobić je w formie takich muffinek, czyli użyłem tych wielokrotnego użytku foremek silikonowych, które są w zestawie z tym urządzeniem, a tymczasem sprawdzamy, jak tam nasze brokuły. O, już całkiem, całkiem, jak widzicie, są naprawdę upieczone, więc mi się wydaje, że jeszcze tylko chwila i, i wystarczy. Znaczy oczywiście nie polegajcie w stu procentach na maszynie i na tym, co ona wskazuje. Czasami trzeba też zaglądać i zobaczyć w środku, jak to wygląda.
Dobra, myślę, że brokuły są gotowe już, zobaczcie. Lekko przypieczone, takie jak miały być. Mam nadzieję, że będą fajne, chrupiące. Więc wsypujemy sobie nasze brokuły. Wkładamy nasz ostat-, ostatnią rzecz, czyli nasze babeczki, mafinki czy ciasteczka. W zasadzie miały być jagodowe, będą borówkowe. I teraz do tych babeczek wykorzystamy program manualny, czyli włączamy nasze urządzenie, klikamy sobie na temperaturę i wybieramy sto sześćdziesiąt stopni, klikamy i wybieramy czas trzynaście minut. I włączamy. Wracamy do naszych brokułów. Teraz polewamy je dressingiem. Proszę bardzo, z oliwy, z oliwek, z czosnku i cytryny. W trakcie jak przygotowują się nasze babeczki, ciasteczka, zapraszam Was, panowie, do degustacji. Proszę bardzo. To musicie tu przyjść. Tutaj, tutaj, tutaj.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Proszę bardzo, najpierw przystawka w postaci chipsa. Proszę wziąć te bardziej dopieczone.
Się poczęstuję tym.
Mmm, ale nawet tak się łamią fajnie.
Czyli dobre.
No tak,
Smakują zdrowo.
Dobra, proszę bardzo.
na pewno nie są opite tłuszczem.
U, jakie chrupiące. Wow. Powiem szczerze, dla osoby, która nie lubi mm,
To jest ciekawe.
Brokułów.
brokułów, naprawdę bardzo fajne.
Ja gotowanego za bardzo nie lubię, ale taki przypieczony jest ciekawszy, bo jest taki chrupiący.
Mhm. Ja też nie przepadam za gotowanym brokułem. No a ten cytrynowy też dressing super.
Ale kwaśny smak.
I z tym czosneczkiem.
Dobra, sprawdźmy, jak nasze ciasteczka, czy się połączyły, czy nie. Uwaga, bo gorące. Dwa sobie wyjmiemy, reszta niech może jeszcze sobie będzie chwilę. No i co, uwaga, obracamy. Uwaga, chwila prawdy. Wow, połączyły się. Uwaga. Hmm, no, smakują jak ciasteczka owsiane.
Nie, jak zwykłe ciastko takie owsiane.
No.
Faktycznie. Ale fajnie ta borówka smakuje na ciepło.
Czasami jednak warto posłuchać przepisu i te babeczki, które zostały tyle minut, ile powinny w naszym urządzeniu, zdecydowanie lepiej wyglądają, są bardziej zbite i no faktycznie wyglądają jak ciasteczka. Więc jak widzicie, bardzo fajnie, przepisy są jednak po to, żeby ich się czasami słuchać. Ale zobaczcie, zobaczcie, trzymasz w ręce.
Tego nie było. Trzymam. I jest ciasteczko owsiane.
Jak widzieliśmy, przygotowywanie potraw za pomocą urządzenia tego typu jest szybkie, łatwe i przyjemne. Ale jak to wszystko ma się co do kwestii oszczędności i porównania na przykład z piekarnikiem? No bo wiadomo, że w większości gospodarstw domowych to właśnie piekarnik będzie pierwszym wyborem, kiedy chcemy przygotować frytki, kurczaka albo pizzę. No właśnie. Podam tutaj praktyczny przykład, czyli przygotowywanie całego kurczaka albo filetu z łososia.
Ovi Smart versus piekarnik. No to uwaga, w przypadku urządzenia typu Ovi Smart przygotowujecie takie potrawy aż o półtora razy szybciej, jednocześnie pobierając o połowę mniej energii w porównaniu do klasycznego piekarnika. Więc to już samo w sobie robi wrażenie i można powiedzieć, że takie oszczędności są widoczne na pierwszy rzut oka. No a druga kwestia to kwestia samej zdrowotności i kaloryczności takich potraw, bo po prostu w airfryerze są one przygotowywane przede wszystkim z mniejszą ilością tłuszczu lub praktycznie w ogóle bez tłuszczu, bo tego typu przepisy również są. No i także z samych potraw ten tłuszcz będzie nam uciekał w znacznie większym stopniu niż w przypadku klasycznego piekarnika. Więc nie tylko oszczędność w postaci faktycznej, finansowej oszczędności, ale także oszczędność kalorii i mniejsza ilość tłuszczu w przypadku potraw przygotowywanych w Ovi Smarcie. Jak widzieliście, urządzenie typu Airfryer to naprawdę wszechstronny kuchenny gadżet, ale czy na tyle wszechstronny, że moglibyście zrezygnować z piekarnika czy choćby mikrofalówki, bo widziałem, że niektórzy nawet popcorn robią w tego typu urządzeniach. Czekam na wasze komentarze poniżej, bo naprawdę, no cóż, dużo mniejsze, dużo bardziej oszczędne i dużo szybsze przede wszystkim niż piekarnik. Sprawdźcie także, jak działa oczyszczacz powietrza, a tymczasem dzięki, do zobaczenia kolejnym razem.